Cześć, to jest moja propozycja makijażu wieczorowego paletą Sleek Au Naturel. Jeśli Wam się podoba, zapraszam do oglądania. Pozdrawiam. Dobra, zaczynamy od takiego cienia z paletki Sleek Au Naturel. To jest dokładnie ten cień. I puchatym pędzelkiem nakładamy na sam środek ruchomej powieki. Staramy się rozetrzeć granice. I to wszystko. I teraz na wewnętrzny kącik i zewnętrzny, tuż obok tego cienia, obok tego jest taki i ten będziemy nakładać w wewnętrznym i zewnętrznym kąciku. Tym samym pędzelkiem. Teraz bierzemy cień z tej samej paletki cały czas. To jest ten tutaj, ten beżowy, jasny, taki w miarę cielisty cień, on jest matowy i będziemy sobie tym samym pędzelkiem blendować w granicach załamania powieki, żeby te kolorki się ładnie przechodziły, robiąc takiego banana pędzlem. I teraz jeszcze troszkę, i teraz dolna powieka. Dolną powiekę jeszcze pokryję tylko troszkę bazy. Ja dzisiaj użyję bazę z Heana. Nie wiem, czemu tam ostrość mi gubi, cholera.
I teraz biorę pędzelek taki spiczasty, to jest Hakuro H78. Nie wiem, czy widać. I biorę cały czas Sleek Au Naturel, ten tutaj cień. Ten. To jest ciemny brąz z drobinką. I nakładam sobie pędzelkiem od zewnętrznego kącika do wewnętrznego. Praktycznie 3/4 powieki dolnej. To tutaj łączę w kąciku. I teraz biorę też taki jasny z tej samej palety, cały czas ta sama, tylko tą paletką jedziemy. Ten połyskliwy taki kolor szampana. I jego sobie damy tym samym pędzelkiem w wewnętrzny kącik, żeby rozświetlić. I teraz jeszcze raz ten sam kolor, ten właśnie szampański, połyskujący, dajemy sobie na środek górnej powieki. Tutaj, o. I znów wracamy do tego pędzelka H78 z Hakuro spiczasty. Może to być obojętnie jaki pędzelek, jakim wam jest łatwiej. I bierzemy matowy brąz, tutaj ten matowy brązik. I tym brązem nakładamy sobie od zewnętrznego kącika takie V. Tak. Tutaj i do załamania. Mniej więcej też połowa, 3/4 powieki. Tak sobie jeździmy tym pędzelkiem po powiece. Cały czas. I jest takie bardziej zdefiniowane to oko, to jest taki bardziej... Jest taki efekt głębi. I teraz znowu wracam do tego takiego puchatego pędzelka. Co jest nie tak z tym? I biorę ten szampański cień razem z najjaśniejszym białym i daję go sobie pod łuk brwiowy.
Pod łuk brwiowy. Biorę pędzelek z Essence, to jest do eyelinera i nakładam czerń, też cały czas z paletki, czerń tym pędzelkiem. Niewielką ilość i tą czerń daję sobie dokładnie w zewnętrznych kącikach. Taką kreseczkę i robię ją coraz grubszą ku zewnętrznemu kącikowi. Coraz grubiej. I teraz na dolną powiekę, ciutkę, łączę. I to by było na tyle. Wytuszuję teraz rzęsy, dam czarną kreskę na linię wodną i zaraz wracam. Tak prezentuje się efekt końcowy. Jeśli Wam się podoba, to zapraszam. No nie wiem, mam nadzieję, że efekt jest ok. <laughs> Jeśli chodzi o całość, to policzki wykonturowałam tym różem z Inglota i na usta dałam pomadkę z Catrice i ten błyszczyk z Kobo. Pozdrawiam, pa pa.